Witam serdecznie, Agrosimex, Iwona Polewska. Szanowni Państwo, e, jesteśmy na plantacji brokuła. Brokuł e, był wysadzony do gruntu osiem tygodni temu. Dwa tygodnie po posadzeniu był zastosowany tutaj preparat Rhizosum N plus w dawce dwadzieścia pięć gram na hektar. Dzisiaj przyjechaliśmy zobaczyć, czy ten preparat rzeczywiście spełnił swoją rolę i jest odpowiedni poziom nawożenia azotowego. Mało tego, przy okazji, przy okazji lustracji tego pola e, zaobserwowałam, że e, stan odżywienia e, tego brokuła jest naprawdę e, bardzo dobry. Nie widzę tutaj niedoborów poszczególnych składników pokarmowych, ale jest to również zasługa bardzo dobrego przygotowania tego stanowiska. Szanowni Państwo, to jest to, o czym Państwu komunikuję we wszystkich swoich filmikach. Dobre przygotowanie stanowiska, nawet pomimo niesprzyjających warunków pogodowych, przebiegu pogody, mało opadów. Słyszycie Państwo ten hałas w tle, to są właśnie deszczownie, które tutaj pracują na polu po to, żeby dostarczyć warzywom odpowiednią ilość wody. Ale dobre przygotowanie stanowiska, zabezpieczenie w odpowiednie składniki pokarmowe, czyli wykonanie analizy, zbilansowanie składników plus innowacyjne rozwiązanie, takie jakim są preparaty zawierające naturalne bakterie, właśnie Rhizosum N plus w dawce dwadzieścia pięć gram na hektar, zastymulował równomierny wzrost pomimo stresów wszechobecnie panujących w całym sezonie i widzimy, że ta plantacja utrzymuje się na wysokim poziomie. Oby tak dalej, liczymy na wysokie plony. Jeśli chodzi o e, potem utrzymanie plonu wysokiej jakości, takiego, który będzie się nadawał do długiego przechowania, będzie trwały w obrocie handlowym, będziemy tutaj dalej kontrolować e, nawożenie wapniem. Na tym polu będzie zastosowany preparat A S X Chelat Wapnia w dawce dwa kilogramy na hektar. W dzisiejszym komunikacie to tyle. Zapraszam do śledzenia naszych kolejnych komunikatów, filmików. Zadawajcie pod, pod nimi pytania. Będziemy starali się Państwu na wszystkie pytania odpowiadać na bieżąco i do zobaczenia wkrótce.